Drodzy bracia w kapłaństwie, siostry i bracia, najbliżsi, którzy znaliście i przechowujecie w pamięci, świętej pamięci księdza Gracjana. Kiedy spoglądamy na śmierć kogoś, kogo znaliśmy i z kim byliśmy związani, to z wyjątkową mocą dociera do nas pytanie o sens życia i sens śmierci. Ale też z niezwykłą mocą przemawia do nas każde słowo Jezusa Chrystusa, tego, który umarł i zmartwychwstał. Niech się nie trwoży serce wasze. To jest zawsze najbardziej poszukiwana odpowiedź na pytanie, co jest po śmierci. Kiedy słyszymy słowa Jezusa Chrystusa, niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. Jesteśmy właśnie tymi, którzy wierzyli, wierzą i chcą wierzyć w Boga, zwłaszcza właśnie w takiej chwili jak śmierć. Ufamy Jezusowi Chrystusowi, że w Nim jest odpowiedź na te najważniejsze pytania o sens życia, o to, dlaczego jest śmierć i o to, co jest po śmierci. Dzisiaj błagamy Boga najwyższego kapłana, Jezusa Chrystusa, któremu zawierzył w swojej młodości ksiądz Gracjan i przez całe życie ciągle w niego się wpatrywał i jemu służył. Chcemy dzisiaj prosić Pana Boga, aby był miłosierny wobec niego, bo któż z nas jest bez grzechu?